Witam wszystkich, z tej strony Ziomeczek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie test zupki chińskiej Vifon Złoty. Tutaj widzicie, złota zupka. Widzimy, że na pewno będzie dodatek cebuli. I teraz przeczytam wam skład. Kod kreskowy chyba nie trzeba, więc tak. Powiem wam najpierw, jak to przygotować. Kluski pokruszyć i wrzucić do głębokiej miski. Przyprawy z torebek dodawać do smaku. Zalać zero przecinek cztery litra wrzącej wody. Przykryć na trzy minuty. Po wymieszaniu zupa jest gotowa do spożycia. Jest to produkt spożywczy Vifon, bardzo dobra marka, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Idziemy dalej. Widzicie, z tyłu mamy różnorodne lo-, logo, że ma laur klienta tam. dwa siedemnaście na przykład. I teraz zupa błyskawiczna z kluskami o smaku kurczaka. Łagodna. I teraz przejdziemy do testu smaku. Dobrze, jak widzicie, przygotowałem sobie tę zupkę. Miałem jeszcze parę takich w zapasie, więc tutaj mamy jeszcze opakowanie pełne. W środku znajdują się przyprawy, tłuszczyk i no, makaron. Dobrze. Jest sobie taka wpadka. Teraz robimy test smaku, zdegustujemy sobie zupę i zobaczymy, czy jest ona opłacalna do kupienia. Powiem wam, że zupa jest bardzo dobra, tylko że jest po prostu niezdrowa. A jeżeli chcecie na sobie zjeść coś na szybko, to bardzo wam polecam, gdyż smak jest wyśmienity. Ale nie jecie tego w masowych ilościach, bo zdechniecie, yy, zatru-, zatrujecie się, po czym? Więc tak, zatrujecie się, po czym wasz organizm będzie się źle zachowywał i ta zupa będzie po prostu niezdrowa. Już jest niezdrowa. Po czym wasz organizm, gdy zjecie tego za dużo, to po prostu będzie szansa, że zdechniecie. I ta zupa <laughs> jest bardzo pyszna, ale niezdrowa, jak już mówiłem. I po prostu idzie to taką łyżką w takiej misce. To się czuć taki klimat y, starszych lat. Co? Przepraszam, naćpany się. Y, <laughs> Więc tak, makaron jest po wyjęciu z paczki. Makaron jest w jednej takiej kupie, jest suchy i musimy właśnie zdrobnić ten makaron, tak jak już było na instrukcji. Dostajemy także małą paczkę, małą paczkę przypraw i tłuszczu, żeby zupa miała swój aromat.
Dobrze. Więc jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Sub... Jak oni to nazywam, że tutaj subscriber jest? Yy, no to tutaj macie czerwony przycisk do subskrybera. Dajcie mi suba, bo jak nie, to was znajdę i zjem. I więc dalej. Pozdrawiam wszystkich, życzę wam miłego dnia. Dziękuję za oglądanie. I, po, i mamy super kamerzystę nowego.